Zapraszam pani doktor Agnieszkę Budnik, panią doktor nauk medycznych, która przybliży nam temat, który nie jest rzadki. Jest nazywany epidemią utraty widzenia. Już nie mówimy ślepoty, bo też pani nam pewnie opowie, że jest też zła wiadomość taka, że AMD dotyka, czyli zwyrodnienie plamki żółtej bardzo dużej liczby ludzi, ale dobra wiadomość jest taka, że lekarze mają narzędzie, żeby ratować nas przed ślepotą. W pani ręce mikrofon. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za zaproszenie przez panią prezes Pacholec na to spotkanie i możliwość podzielenia się z państwem moją wiedzą o diagnostyce i leczeniu AMD. AMD to zwyrodnienie plamki związane z wiekiem. Nazwa pochodzi jest skrótem od angielskiej nazwy. Jest to choroba przewlekła, nieuleczalna, o wieloczynnikowej etiologii, która dotyka centralnej części siatkówki, obszaru zwanego plamką. Mamy dwie postaci AMD. Postać sucha, która dominuje, to jest 85% naszych pacjentów. W tej postaci dochodzi do odkładania się złogów w postaci druzów właśnie w obrębie plamki. Ta postać przebiega wolno. Objawy, które jej towarzyszą, są zazwyczaj łagodne. I druga postać, postać wysiękowa, dotyczy 10% pacjentów i tutaj już objawy są bardzo gwałtowne, dochodzi do znacznego pogorszenia widzenia. Rozwój choroby jest szybki. W tej postaci dochodzi do powstania takiej błony neowaskularnej i znacznej zmiany morfologii siatkówki w obszarze plamki, co oczywiście się przekłada na widzenie. Jako że plamka odpowiada za to nasze ostre widzenie, za widzenie szczegółów, widzenie barw, tam jest duże nagromadzenie fotoreceptorów, to wszystko, co się dzieje w tym rejonie, ma swoje odzwierciedlenie w postaci różnych dolegliwości wzrokowych. I teraz chciałabym, żebyśmy przenieśli się w taki świat osoby z AMD. Wyobrażamy sobie oczywiście ją jako pasażera, nie jako kierowcę. Co się dzieje? Pacjenci z AMD widzą w centrum swojego widzenia plamę, widzą metamorfopsję, czyli obraz jest powyginany. Z prostych drzwi robią się wygięte. Nie są w stanie rozpoznawać twarzy, nie są w stanie rozpoznawać znaków drogowych, nie są w stanie czytać.
Nawet takie codzienne czynności, jak robienie zakupów w sklepie, stają się ogromnym wyzwaniem i znacznie utrudniają funkcjonowanie. Tak widzą osoby z zaawansowaną postacią AMD. Czemu właśnie o tym, o czym powiedziała pani prezes, że jest to epidemia naszych czasów, wyzwanie. W książce, która się ukazała w 1911 roku, na temat AMD było jedno zdanie. Książka ponad 900 stron i jedno zdanie na temat AMD. Dzisiaj rok rocznie ponad 2500 publikacji tylko na temat tej choroby, co świadczy o tym, jak poważny jest to problem. Żeby to przedstawić obrazowo, 1 na 10 osób, a więc w każdym rzędzie jedna osoba, jeśli byśmy byli takim statystycznym, próbką statystyczną społeczeństwa, to w każdym rzędzie jedna osoba ma AMD, a 1 na 100 osób, czyli co najmniej kilka zebranych na tej sali, ma AMD znacznie pogarszające widzenie, tak, które prowadzi do takiej funkcjonalnej ślepoty. Więc skala problemu jest ogromna. Jak to wygląda w Polsce? Nie mamy takich danych szczegółowych, tylko szacunkowe. Wiemy, że około 1,5 miliona osób w Polsce choruje na AMD, z czego 140 tysięcy to osoby chorujące na tą postać wysiękową, czyli tą postać, która daje bardzo poważne zaburzenia widzenia. Szacujemy, że rok rocznie tych osób z postacią wysiękową około 14 tysięcy będzie nam przybywało. I w jakim punkcie jesteśmy? Jeśli chodzi o diagnostykę, to diagnostyka AMD możemy powiedzieć, że opiera się na takich trzech filarach i moim zdaniem wszystkie są bardzo istotne. Pierwsza to samokontrola. I to jest coś, co wszyscy jesteśmy w stanie sobie zrobić w domu. Zajmuje mniej czasu niż wypicie kawy. I zalecenia są takie, że każda osoba po 50 roku życia robi sobie ten test raz w tygodniu. A każda osoba z AMD powinna codziennie sobie zrobić taki test Amslera. Tutaj do tego słupka, jeśli chodzi o samokontrolę, być może właśnie niedługo wkroczy też sztuczna inteligencja i te aparaty, które pomogą wychwytywać grupę osób, która powinna zgłosić się na badanie okulistyczne. Z tej grupy osób, która zgłasza się na badanie okulistyczne, osoby, u których zostanie stwierdzone podejrzenie AMD, trafiają dalej, czyli do już szczegółowej diagnostyki, gdzie wykonujemy badania obrazowe. I Do tej pory, poproszę film, do tej pory takim złotym standardem była angiografia fluorescyjnowa. Jest to takie badanie, gdzie do żyły podawany jest kontrast, on przepływa przez naczynia, trafia do naczyń siatkówki. My w tym czasie wykonujemy zdjęcia, serię zdjęć i patrzymy, czy tam są te nieprawidłowe naczynia, które są w postaci wysiękowej, czy ich nie ma. Natomiast jest to badanie inwazyjne, dość długie jak na badanie okulistyczne, bo trwa więcej niż 5 minut i jest to badanie, które nie może być zrobione u wszystkich osób. Na początku lat 2000 trafiło do nas urządzenie OCT, które można powiedzieć, że zrewolucjonizowało sposób oceny tej choroby. Jest to badanie szybkie, trwa kilka sekund, powtarzalne, jest nieinwazyjne, bezdotykowe, robi się go łatwo i co najważniejsze, pozwala nam uzyskać obraz w czasie rzeczywistym i pozwala w odniesieniu skan do skanu patrzeć, czy jak pacjent przychodzi na kolejne wizyty, czy w jakim tempie idzie choroba, jaka jest odpowiedź na leczenie, tak? Więc jest to niesamowite urządzenie, gdzie jesteśmy w stanie zobaczyć z taką rozdzielczością, jakbyśmy tą naszą siatkówkę włożyli pod mikroskop, tak? Jakbyśmy zrobili preparat histopatologiczny i obejrzeli sobie tak ją dokładnie jak pod mikroskopem. Czyli OCT ma mnóstwo zalet, ale miało jedno takie niedociągnięcie, a mianowicie nie był widoczny przepływ przez naczynia. Okazało się, że i z tym sobie poradzono i od kilku lat mamy dostępne aparaty angio-OCT, czyli aparaty, które wychwytując ruch krwinek w naczyniach są w stanie nam zobrazować naczynia siatkówki. Jest to niesamowite osiągnięcie, bo bez podawania żadnych kontrastów po kilku sekundach jesteśmy w stanie zobaczyć, jak płynie krew w naczyniach w poszczególnych częściach siatkówki. I tak naprawdę w chwili obecnej u pacjentów z AMD 95% pacjentów jest diagnozowanych dzięki tylko temu badaniu. Nie musimy wykonywać angiografii, czyli nie musimy wykonywać tego badania z kontrastem. Chciałabym podkreślić tylko, że to wszystko, te wszystkie badania stanowią takie puzzle i zarówno badania okulistyczne, badania ostrości wzroku, OCT, angio-OCT sprawia, że możemy to wszystko połączyć i dopiero wtedy mamy pełny obraz choroby.
Czy to takiej bardziej dynamicznie wyrażonej, czy w takiej subtelnej, początkowej fazie. Jeśli chodzi o leczenie w Polsce, to przełomem był rok 2015. I tu dzięki konsultantowi krajowemu, profesorowi Markowi Rękasowi i wielu osobom udało się wprowadzić program lekowy leczenia pacjentów z chorobami siatkówki. Była to rewolucja. Mamy jeden z najlepszych programów lekowych w Europie. Jest to rzecz, która rzeczywiście działa. Czy pacjent mieszka w górach, czy nad morzem, ma równy dostęp do najnowszej terapii. W programie lekowym, a jeszcze sekundkę, w programie lekowym obecnie mamy ponad 40 tysięcy pacjentów. Jest to największy program lekowy, jaki w ogóle istnieje na jakąkolwiek chorobę w Polsce. I to, co chcę podkreślić, to to, że w przypadku wysiękowej postaci AMD leczenie mamy rozpocząć już. Diagnoza powinna być się równać rozpoczęcie leczenia. I o ile moim zdaniem, nie wiem, czy tu pani prezes się zgodzi, ten moment, kiedy pacjent trafia na kwalifikację, od tego momentu tak naprawdę w ciągu 2 tygodni każdy pacjent dostaje pierwszy zastrzyk. Jeżeli został zakwalifikowany do leczenia, to w ciągu 2 tygodni dostaje pierwszy zastrzyk, czyli jest rozpoczęte leczenie i to funkcjonuje bardzo dobrze, to mamy chyba problem z tym kawałkiem drogi do momentu kwalifikacji. I tu jest jeszcze duże pole do popisów, żeby od chwili, kiedy pacjent zauważa, że coś się dzieje, jak najszybciej trafił na tą kwalifikację do leczenia. Gdyż ta błona, która sobie rozrasta i niszczy nam tą siatkówkę, ona na początku rośnie szybko. I im zahamujemy ten rozwój na wcześniejszym etapie, tym efekty leczenia są lepsze. A jeżeli w ogóle jej nie leczymy, to ona sama powiększy się mniej więcej do obszaru 10 średnic tarczy. Średnica tarczy to taki nasz centymetr okulistyczny. Więc wyobraźmy sobie 10 tu takich kółeczek. Wtedy już nie ma czego zbierać, tak? Tego widzenia praktycznie nie ma. Zostaje widzenie peryferyjne, natomiast tego widzenia centralnego praktycznie nie ma. I to, co muszę powiedzieć jakby z naszej praktyki, że najbardziej frustrujące jest to, jak mówimy, że za późno. Przychodzi pacjent i my wiemy, że rok wcześniej, kilka miesięcy wcześniej byśmy w stanie byli mu pomóc, tak? Bo mamy do dyspozycji najnowsze preparaty, które są na całym świecie. One od razu praktycznie po dosłownie tygodniach, miesiącach wchodzą do programu lekowego. I Te preparaty są jakby tworzone coraz nowsze po to, żeby wydłużyć odstępy między zastrzykami, tak? Bo pacjent dostaje serię zastrzyków. I w tych pierwszych preparatach te zastrzyki musiały być dawane co 4 tygodnie. Teraz udaje nam się wydłużać te odstępy do 16, 20 tygodni, to są 4-5 miesięcy. Więc <laughs> jeszcze do niedawna, bo te dwa preparaty weszły niedawno, jeżeli ktoś miał leczone jedno i drugie oko, to proszę sobie wyobrazić, co 4 tygodnie bywa u nas bardzo często. Ja się widziałam z niektórymi pacjentami częściej niż z moją mamą. A teraz te odstępy jesteśmy w stanie wydłużyć do takich okresów, że po pierwsze i logistycznie dla pacjenta jest to dużo lepiej i dajemy pacjentowi czas, który może spożytkować na przyjemniejsze rzeczy. Natomiast wydłużamy ten odstęp czasu, ale cały czas jest progres. Powstał pomysł podawania informacji genetycznej dla oka, tak żeby oko samo sobie produkowało, można powiedzieć, lek. I to jest terapia genowa, która już przeszła drugą fazę badań klinicznych w Stanach Zjednoczonych. Możemy sobie to wyobrazić jak takiego gołębia, który który leci z kopertą. Tą kopertą jest ta informacja na temat leku, jaki oko powinno sobie wyprodukować. I ten gołąb dostarcza tą informację w odpowiednie miejsce w oku i oko sobie samo produkuje lek tak, że ponad 70% pacjentów wymagało tylko jednej iniekcji w ciągu roku. Więc perspektywy naprawdę są tutaj niesamowite. Cały czas jakby mówimy o tej postaci wysiękowej AMD, tak? Dlatego że ona właśnie jest taka burzliwa, znacznie zaburza widzenie. A do tej pory pacjentom z postacią suchą AMD mogliśmy zaproponować tylko dietę, rzucenie palenia to na pewno, bo pogarsza przebieg, aktywność fizyczna, suplementy diety. Czyli tak naprawdę niewiele, tak? Ta choroba dalej postępowała mimo wszystko. I tutaj kolejna dobra wiadomość. Pojawiają się również terapie genowe w zaniku geograficznym. Są to leki, które pozwalają spowolnić przebieg choroby. One nie sprawią, że odzyskamy tą siatkówkę, która już została zniszczona, ale spowalniają przebieg choroby. Amerykańska agencja FDA zatwierdziła ten lek do stosowania. W Europie nie został on zatwierdzony z różnych powodów, natomiast jeśli to nawet nie będzie ten preparat, to pokazuje, że jest światełko w tunelu, tak? Że jest szansa na taką terapię, która rzeczywiście zmienia przebieg choroby.
To, co mówiliśmy o sztucznej inteligencji, do czego będziemy w stanie ją używać, trochę nas, znaczy na pewno mocno nas to cieszy, trochę czasami przeraża, ile ta inteligencja potrafi, więc mam nadzieję, że tutaj zostanie wykorzystana tak, że rzeczywiście ta diagnostyka będzie szybsza i że będziemy lepiej w stanie przewidywać, jaki lek dobrać do danego pacjenta, ile tych iniekcji pacjent będzie potrzebował. Chciałabym powiedzieć, że AMD w liczbach wygląda przerażająco, tak? To jest 196 milionów osób chorujących na świecie w 2020 roku. Prawie 2 miliony osób praktycznie ślepych z tego powodu. Jest to pierwsza, największa przyczyna utraty widzenia osób po 50 roku życia w krajach rozwijających. Ale chcę, żeby z tego naszego spotkania wybrzmiało to, że rzeczywiście mamy czym walczyć, że ten program lekowy, który funkcjonuje, funkcjonuje dobrze, na bardzo dobrym poziomie i mamy najnowocześniejsze leki, którymi jesteśmy w stanie się jakby przeciwstawić i sprawić tak, żeby jedyną rzeczą, która zasłania nam horyzont, jest palma kokosowa, a nie jakieś mroczki z powodu AMD. Dziękuję bardzo.
Pani doktor, pięknie, pięknie dziękuję. Ja zawsze tak lekarzy, którzy leczą AMD, którzy ratują pacjentów przed tą chorobą, no zawsze jakoś mam cieplutko w sercu, bo nasze stowarzyszenie przecież nazywa się Retina AMD Polska, bo w Polsce. I chciałam tutaj z tego miejsca serdecznie jeszcze raz pani podziękować, że pani no, walczy o to widzenie ludzi, którzy często przychodzą z takim nastawieniem, że chcieliby, żeby było lepiej, żeby wróciło to, co było dawniej, jak byli młodzi, zdrowi, a tu ciągle muszą przychodzić, ciągle nadstawiać to oko do kłucia. I to jest, myślę, że pacjenci potrafią być uroczy, ale potrafią być nieuroczy, mogę to powiedzieć, bo sama jestem pacjentą i też siedzę w kolejkach i też wiem, jacy jesteśmy i wiem, jak potrafimy narzekać, ale chcę powiedzieć tak, że powtórzyć po pani doktor, ale podkreślić z tego miejsca. Polska ma jeden z złoty standard leczenia AMD na świecie. Nie ma lepszego. Nawet w Stanach Zjednoczonych leczą w większości, no już tak powiem, Avastinem, gdzie u nas leczonych pacjentów jest, leczeni pacjenci są w programie lekowym głównie lekami, które są celowane, które są sprawdzone, które mają w swojej, prawda, no, charakterystyce właśnie leczenie do AMD mokrego. I chcę powiedzieć, że mamy około 200, nie wiem, już jest chyba ponad 200 ośrodków w Polsce leczących w programie lekowym. Pani doktor jest jednym pracownikiem, jednym z tych 200, prawda, miejsc. Także, ale ja myślę tak, mamy świetny program. Dzięki Narodowemu Funduszowi, ale przede wszystkim Ministerstwu Zdrowia zapewniono nam środki na leczenie tej choroby. Co więcej, mamy cudnych, wspaniałych lekarzy, którzy z takim sercem mówią właśnie o pacjentach i o leczeniu. Czego nie mamy my, pacjenci? Brakuje nam wiedzy, że wzrok trzeba badać tak jak tu pani doktor mówiła, ta samokontrola, ale też, że nie zwlekać, jak najszybciej trafić, jeżeli coś się dzieje niepokojącego, bo tylko możemy działać, jeśli jest współdziałanie pacjent-lekarz. Także, kochani, wszystko w naszych rękach. Dziękuję pięknie pani doktor. Jeszcze raz wszystkiego co najlepsze. Tutaj wolontariuszka pomaga. <laughs> Wszystkiego co najlepsze, słodkie podziękowanie. Pięknie dziękujemy. Przy okazji też chcę Państwu powiedzieć, że Retina AMD Polska też była zaangażowana właśnie w proces tworzenia w ogóle programu. My nawet nie marzyliśmy o programie, tylko marzyliśmy o tym, żeby w Polsce byli pacjenci leczeni. W 2015 roku rozpoczęliśmy projekt, w którym napisaliśmy raport na temat sytuacji osób tracących wzrok z powodu AMD. I pamiętam też nasze rozmowy w ministerstwie, wtedy jeszcze był ministrem pan Radziwiłł i pamiętam to zaskoczenie, kiedy podaliśmy statystyki, że NFZ wydaje na leczenie pewną kwotę, za którą pacjenci są leczeni w skali roku 2,6 iniekcji rocznie. Pani doktor wie, o czym ja mówię, dlatego że jeżeli pacjent wtedy dostawał 2,6, no to mniej niż dwie, znaczy mniej niż 3 iniekcje rocznie, tak naprawdę nie był leczony, był skazany na utratę widzenia. Dziś mamy nowe leki, też Retina AMD Polska, muszę powiedzieć, też jesteśmy i proszeni, ale też my sami do Agencji Oceny Technologii Medycznych zgłaszamy swój akces jako organizacja społeczna, zabiegając o to, żeby, no to nie jest tanie leczenie, kochani, to są drogie leczenia w skali kraju, bo jeszcze chodzi o liczbę pacjentów, żeby te terapie były dostępne. Też zabiegamy o inne schorzenia, o inne, tutaj mówiono o neuropatii Lebera, teraz jest już pierwsza terapia w ślepocie Lebera, kosztuje 1,5 miliona złotych na jedno oko, więc nikogo nie stać na takie leczenie, a czeka w kolejce kilku, no, może 30 pacjentów, którzy dziś są skazani na ślepotę, jeśli nie dostaną tego leczenia zatrzymującego chorobę. Kochani, dlatego wyedukowany pacjent, media, dzisiaj też dziękujemy, ale też naszą konferencję śledzą dziennikarze z telewizji i tutaj z Białostockiego Radia, za co też dziękuję. To wszystko działa i to, że będziecie wy mówić też swoim bliskim o tej konferencji, o tym, co tu się działo, o tym, że no jest współdziałanie, to jest właśnie sposób na czynienia dobra i przekształcania świata na lepszy. Nie narzekamy, tylko bierzemy się wszyscy do roboty.